Już dzisiaj serdecznie zapraszam do udziału w Kongresie Zdrowie 360, który organizowany jest po raz drugi przez organizację reprezentatywną Związek Przedsiębiorców i Pracodawców. Wydarzenie odbędzie się 4 czerwca w hotelu Bellotto w Warszawie. Wśród wielu sesji, które planujemy, odbędą się przede wszystkim takie, które nawiązują do tematyki zdrowia, rynku pracy, pracownika i przedsiębiorcy. Chcemy bardzo mocno nałożyć nacisk na to, w jaki sposób mamy przygotować przedsiębiorców do tego, że pracownicy coraz częściej chorują na choroby przewlekłe i mogą zniknąć nam z rynku pracy. Co zrobić, aby tak się nie stało? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć właśnie 4 czerwca w hotelu Bellotto w Warszawie. Wśród wielu zaproszonych gości mamy decydentów, organizacje pacjenckie, lekarzy specjalistów, przedstawicieli przedsiębiorców i dziennikarzy medycznych. Patronat nad wydarzeniem po raz kolejny objęła politykazdrowotna.com. Zapraszam serdecznie.